Powiedzmy teraz, co tu się dzieje. Negocjujemy, <laughs> co robić. Tu widzimy kajaki. 600 coś nok, tak? Na 4 godziny, a 800 na cały dzień.
625 jeszcze.
Razy 0,38 to z 3-4 stówy. Albo rozważamy jeszcze, może motorówki są do wynajęcia, albo statek taki. Nie wiem, jaka będzie pogoda. Te pykanie to zmieniam przysłonę. Te pykanie to zmieniam przysłonę. Nie mam ND filtra, czyli jak pykam, to znaczy właśnie w głośny sposób muszę zmieniać przysłonę. Myślimy. Woda jest taka sobie, w sensie władowanie się do wody niechcący.
Jeszcze raz?
Władowanie się do wody niechcący byłoby pewnym wyzwaniem.
W sensie z kajaku?
No tak. Co prawda nie ma specjalnie jak tu się władować, no chyba że ktoś, wiesz, buja się albo...
Jak byłam w Murzynowie, to na kajaku stawałam, musiałam kajak przenosić, wpadłam do wody, kajak, wiesz, nam się nie wywalił, ale chłopakom się wywalił.
Właśnie.
I jednemu chłopakowi wpadł telefon do wody. Ale go wyłowił.
Chodźmy, zobaczmy motorówki po ile.